Your son, James. He's a good kid.
He's a good kid? A, a good kid. Why? Does he help the fucking poor? No. He sits on his ass all day, smoking dope and jerking off while he plays that fucking game. If that's our standard for goodness, then no wonder this country's screwed.
And what about you?
What about me? Hey, I don't have the advantages that kid has. By the time I was his age, I'd already been in prison twice. I robbed banks. I ran whores. I smuggled dope.
And you consider them achievements.
These were the opportunities I had. At least I took them.
And where did these opportunities get you, Michael?
They got me right fucking here. The end of the road. With a big house and a useless kid, and I'm stuck talking to you because no one else gives a shit. Oh, I'm living a dream, baby. And that dream is fucked. It is fucking fucked.
Let it all out.
I think I just did.
Oh, well, I think that's all we have time for. The same time next week?
I guess. Oh, I gotta tell you, I ain't too sure this shit is working for me.
Hmm. Well, a sense of overriding futility is a vital part of the process. Embrace it.
Whatever you say, Doc. I know just How you feel?
Man, the shit gotta be around here somewhere.
Unless they buried it under the sand, fool. Another brilliant Lamar Davis production.
Man, fuck you. Hey, excuse me, homie. Can you tell me where Berto Beach House is?
No, homie, I cannot.
Man, what you come on? Fuck.
Actually, yeah. It's that house right there with the yellow stairs.
Yeah, good looking out, homie. Appreciate it.
Man, get your stupid ass on. Damn. Why don't you ask him if he knows the fucking owner? Or better yet, do some skywriting that reads there's a couple niggas here about to boost some cars in case somebody didn't realize
See, what you don't realize is we ain't boosting. This shit is legit business.
it. Legit? Oh, yeah, I forgot, huh? four oh one K's, tax returns and all? Yeah, right.
You the one all pumped up on doing this lick, nigga. I'm getting my money in the hood. I'm straight, fool. I'm cool.
You cool? Cool what? Slinging dope and throwing up gang signs? Yeah, right.
Whatever, homie. Yeah, homie. This the spin knot right here. Your boy Simeon wasn't bullshitting.
Man, get your ass in there.
You bring your ass, fool.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w drugiej misji zapoznającej nas z odświeżonym Los Santos.
Always trying to boss somebody.
W naszym poradniku przechodzimy grę na złoty medal, omawiamy każdy najmniejszy szczegół i aspekt, aby ukończyć misję na sto procent.
This nigga must got the baby dick.
Yeah, and all this shit paid for with bad credit.
Dlatego serdecznie zapraszam do oglądania. Poprzednia misja nie miała żadnych wymagań, aby ukończyć misję na golda, tak druga te wymagania ma.
You always was old choosy motherfucker. Oh, you balling hard with the drop top, huh?
I za chwilę je wszystkie omówimy.
I might just be.
Na początku musimy ukraść jedno z dwóch sportowych nine F i Rapid G T, które poza barierami jak wysuwany
Whatever, nigga. It ain't gonna make you go no faster. Hit me on the speakerphone. I'm moving.
Oh, it's like that, nigga?
dach są naprawdę szybkie. Ich osiągi są naprawdę bardzo zbliżone, dlatego możemy wybrać obojętnie który. No w tym przypadku wziąłem biały, no czasem w życiu trzeba pobrzydzać.
Right up here, homie.
<laughs> No i właśnie, aby zdobyć golda musimy wypełnić cztery wymagania.
I'm about to go nice and slow for your bitch ass.
Uh-huh.
Non-stretch, czyli ani draśnięcia, jak sama nazwa wskazuje, no musimy doprowadzić naszego y, białego nine F-a,
Hey, remember we gotta be careful with these rides, homie. The Simeon ain't about to stop my pay again.
If you need some bread, I can hook you up with J B's tow truck.
no dziewięć F-a, y, w dobrym stanie.
It ain't got glamour, but it's some money to be made.
Nie może być on poobijany jak samochód po kasacji.
So him and Tanya can smoke crack in peace?
Z kolei drobne zarysy, otarcia, no lekkie
Homie, I'm good.
I'm schooling your ass, boy.
stłuczki, no są jak najbardziej wskazane. Jednak pamiętajmy, no bez przesady.
Whatever, homie. Hey, dog, we be doing Simeon a disservice if we ain't test these rides out.
Yy, drugie wymaganie, Focused Driver, czyli skoncentrowany kierowca, wymaga od nas użycia specjalnej zdolności Franklina yy, przez co najmniej siedem sekund.
He ain't even gonna know if they could if we don't push him to the brink. <laughs> You feel me? Hang 'em right there.
Trzecie wymaganie, Winner, czyli zwycięzca, wymaga wygrania wyścigu z Lamarem.
Fine.
Natomiast czwarte, ostatnie, We Come in Peace, czyli przybywamy w pokoju,
Right, homie.
All right.
wymaga od nas niepotrącenia ludzi w studiu filmowym.
Let's show these movie people how we roll.
No i właśnie o wilku mowa, wjeżdżamy właśnie do studia filmowego.
Keep up, homie.
Hey, I come and
Zaraz po wjechaniu do studia zalecam włączyć spowolnienie czasu, no gdyż to nam ułatwi ominięcie ludzi przebranych za kosmitów.
get you from the shoulders, homie.
Tak w ogóle co oni tutaj kręcą? Jakieś U F O porno? <laughs>
Down this dirty motherfucker.
What, I hear you.
Przy okazji powinniśmy przytrzymać te spowolnienie tak co najmniej siedem sekund. No i właśnie tym sposobem w tej chwili mamy już zaliczone dwa
That's meant to be your shit.
Whatever you say.
wymagania. No to teraz już będzie z górki.
I'm thinking left.
Tak w ogóle w intrze mogliśmy zobaczyć plażę Del Perro, która jest parodią plaży z Los Angeles o nazwie Santa Monica.
Shit, cool, homie.
Oh, shit.
Yy, sama nazwa Del Perro z hiszpańskiego oznacza słowo pies, co jest nawiązaniem do sloganu plaży Santa Monica, yy, mianowicie Dogtown.
Yeah, whatever you say.
Tak, tak, przeczytałem to z Wikipedii. Yy, w grze plaża, jak i diabelski młyn i okolice zostały
You want to get looks like this, you gotta stay on your quinine.
Nigga ain't do some time over nickels and dimes.
odwzorowane niemalże identycznie.
I stick to repos, dog.
No chyba nie muszę przypominać, że plaża występowała również w G T A San Andreas. W grze możemy dostrzec sporo podobieństw i to nie tylko na podstawie plaży.
Hey, look out for yourself, dog.
Keep busting, low.
If you want to chunk them things.
We going right.
Okay.
We going left into this parking lot.
Yeah, that's cool.
Uwaga, uwaga, przyszykujmy się do wypełnienia trzeciego wyzwania, mianowicie Winner. E, zaraz po minięciu tego zielonego budynku zalecam włączyć spowolnienie czasu i
You ain't even testing me.
Hey, screw you too, homie.
wyprzedzić Lamara na tej prostej przez garaże. No gdyż jest to koniec trasy wyścigu. Gdy się do tego zastosujemy, z pewnością bez problemu wyprzedzimy Lamara i tym samym zaliczymy wymaganie. Spowolniony czas najlepiej przetrzymać do samego końca trasy, no dla świętego spokoju. Jest to też dobry moment dla tych, którzy nie przytrzymali siedmiu sekund przy studiu filmowym.
What you going slow up the road for, dog? Move over so the traffic can flow through.
Whatever, nigga. I'll let something flow through your ass.
Dog, I ain't too sure that joke works, dog.
Oh, shit. Oh, shit, the one time.
Be cool, fool. We got the paperwork.
Whatever, you explain that shit. I see you at the dealership.
Explain that shit my ass.
No i poszukuje nas policja. Poszukiwanie policji działa na innej zasadzie niż w G T A cztery.
Bitch ass bullshit.
Gliniarze ścigają nas tylko wtedy, gdy nas widzą. Informuje nas o tym radar. Dlatego gdy ich zgubimy, musimy trzymać się z dala od ich pola widzenia. Sporym ułatwieniem w zgubieniu pościgu jest schowanie się w jakiejś alejce, garażu. No niestety policja widziała, jak tutaj wjeżdżamy, dlatego właśnie tutaj wjechała i nas wykryła. Ale z reguły, kiedy nas nie zauważy, to nie wjeżdża w takie miejsca jak alejki, garaże. Dlatego możemy tam właśnie yy, no, bo schować się przed pościgiem.
Ale to nic, z łatwością można zgubić pościg, poruszając się również po ulicy. I tu kolejna wskazówka, gdy, gdy zaskoczy nas policyjny wóz i sekundy już dzielą nas od wykrycia, należy użyć spowolnienia czasu i szybko zawrócić. Ten mechanizm naprawdę czyni cuda i wskazane jest stosować go często, zwłaszcza w pościgach. No widać, pieski zgubiły trop. Ewentualnie możemy schować się właśnie w tej alejce i przeczekać właśnie poszukiwania policji. Dobra, czekamy, aż psiarskie nami się przestaną interesować. No właśnie teraz i jedziemy do znacznika. No auto może troszeczkę naruszone, ale to jest jak z dziwką. Tuning i po sprawie.
I don't get you, bro.
You are a racist and I don't like you. And I will not sell you this car. I will not. You make my skin crawl, you neo-Nazi. Eh, you are all the same. This racist insulted me.
Hey, what's up, fool? Who you calling a nigga?
No, no, I'm not calling nobody a nigga.
Wait, what the fuck?
I, I mean, N-word. I, I, that, that's not cool, man. I don't say that.
You fucking right, and you better keep it right, because this man right here, he's an international businessman, a multiculturalist.
That I could not have said better myself. Ah. But seriously, maybe he's not a racist. But I don't think that he is man enough for a car like this.
Wait, wait a second.
<laughs> This guy right here, him, get him a hybrid. That's a real man's car.
<laughs> I think you are right, Lamar. You get a tax rebate. I understand. Money is an issue, eh?
Money isn't an issue.
This is the best part. Watch this when he reel him in, he gonna get all his full money. Watch this.
Look, man, I gotta go. Hey, Simeon, I'm out. I holler at you, homie.
It's the best part, man.
So, Jimmy, are you sure you are man enough? Take the wheel and show me.
Uh, sure.
Tym samym właśnie zdobyliśmy wszystkie wymagania. Mamy złoty medal w kieszeni. Musimy jeszcze tylko pojechać do domu Franklina, aby ukończyć misję. Poruszyłem każdy aspekt, aby misję przejść najprościej. Tym samym muszę się już z wami pożegnać. Zapraszam na ciąg dalszy solucji.
This chump change. I'm gonna knock a bad, grown and sexy bitch if I ain't got a fat peas socket.
Who you trying to impress?
Your auntie Denise with all that ass, nigga, she got ass.
She grown, yeah. She grown into a fucking idiot.
No, she's full. She's sexy.
Sexy? She more like obsessed with sex, nigga.
Nah, mad for the penis. That's exactly how I like my women.
Man, shit, it's good to be home.
Jesus!
What's up? Can a low come up in your crib?
Man, fuck you. I'll see you at work.
Oh, nigga, don't hate me because I'm beautiful, nigga. Maybe if you got rid of that old yee-yee ass haircut you got, you get some bitches on your dick. Oh, better yet, maybe Tanisha will call your dog ass if she ever stop fucking with that brain surgeon, the lawyer she fucking with, nigga.
What? Oh, motherfucker.
Ooh, honey. <laughs> Y'all telling me?
Exotic locations for permanent body modification.
Oh, he here. We living on top of each other, and it ain't right.
Pirates love booty. Why not get ass implants in Somalia?
Shoo! Shoo! Get on out of here.
Take a relaxing vacation in Mongolia, the land of Genghis Khan, and get your legs lengthened.
Okay, baby. I see you at the thing. You hear?
Or a second penis installed in Tijuana.
I was on the phone, boy. Don't be listening. Goddamn freeloader.
Implant Outsource, Mondays on C N T. American plastic surgery is too expensive. Why not do like the rest of American industry and reduce your cost by going abroad? Implant Outsource, the reality show that sends contestants to exotic locations for permanent body modification. Pirates love booty. Why not get ass implants in Somalia? Take a relaxing vacation in Mongolia, the land of Genghis Khan, and get your legs or a second penis installed in Tijuana. Implant Outsource, Mondays on C N T.